Najważniejsze jest to, że zdobyliśmy trzy punkty. Ta bramka dała zwycięstwo i, i z tego się cieszę najbardziej, z tych trzech punktów, bo przed meczem bardzo sobie mówiliśmy, że, że chcemy dzisiaj za wszelką cenę wygrać. To się udało, jesteśmy szczęśliwi, ale za kilka dni kolejny mecz z Chrobrym u siebie i teraz będziemy się skupiać tylko na tym, pracować do tego meczu i oby było dobrze. No, chciałem to sfinalizować, widziałem też tam Arka, tylko kwestia, czy, czy byłby spalony, czy nie. Podjąłem decyzję, że będę strzelał. No nie udało się strzelić tej drugiej bramki, szkoda, bo to by już kompletnie zamknęło mecz. A tak musieliśmy walczyć dziś do końca, ale udało się. Najważniejsze, mówię, w tym wszystkim są trzy, trzy punkty.
Na pewno jestem zadowolony ze swojego występu, ale przede wszystkim z występu drużyny. To jak każdy pracuje, nic tylko bić brawo.
Co twoim zdaniem zadecydowało o zwycięstwie w dzisiejszym spotkaniu?
Myślę, że konsekwencja przede wszystkim bardzo dobra pierwsza połowa. Szkoda, że w drugiej połowie się trochę cofnęliśmy, ale przede wszystkim ta pierwsza połowa była bardzo udana.
Dzień dobry. Jak to powiedział kiedyś klasyk chyba, w pierwszej, na pierwszą połowę nie wysiedliśmy z autobusu. Chyba byliśmy jeszcze w drodze z Sosnowca. Co mnie bardziej smuci, determinacją w pierwszej połowie Odra nas zdecydowanie przebiła. Nie ma tutaj dwóch zdań, natomiast martwi mnie to, że nawet z piłką nie radziliśmy sobie, nie potrafiliśmy się przy piłce utrzymać i stworzyć jakiejkolwiek sytuacji. Poza jednym strzałem Sobczaka w zasadzie nic nie mieliśmy. W drugiej połowie na pewno ta druga połowa wygląda zdecydowanie lepiej w naszym wykonaniu, ale niestety też nie byliśmy w stanie dzisiaj strzelić bramki. No wszystkim, tak jak powiedziałem, przesądziła pierwsza połowa. O to mam duże pretensje. Myślę, że determinacja Odry przez cały mecz była na wysokim poziomie. Stąd gdzieś tam ciężko było nam stworzyć sytuację. To, że ta druga połowa lepiej wyglądała, to nie przełożyło się na to, żebyśmy byli w stanie strzelić bramkę, chociaż ta sytuacja z ostatniej minuty, czy tam z końcówki meczu budzi duże wątpliwości. Ja wiem, że to jest ostatnia minuta i, i, i sędzia, nie wiem, wahał się, a może nie, może był rzeczywiście pewny, ale rozmawiałem z Quentinem i twierdzi, że to było ewidentne kopnięcie, to nie było pchnięcie, tylko kopnięcie, więc z mojej perspektywy wyglądało to na, na faul. Ja wiem, że to, to z ławki zawsze gdzieś tam jest daleko i, i nie chcę tu jednoznacznie gdzieś tam e, e, oceniać tej sytuacji. Absolutnie też nie chcę jakby tym tłumaczyć naszej porażki, bo tak jak powiedziałem, porażka e, to zdecydowanie słaba gra w pierwszej połowie.
Witam serdecznie. Gratulacje dla, dla zespołu oczywiście za zwycięstwo. No, zapracowaliśmy na dzisiaj na te, na te trzy punkty. Łatwo nie było. Pierwsza połowa zdecydowanie pod nasze dyktando.
Dobrych kilka sytuacji. Szkoda, szkoda, że zabrakło czasami zawodnika w polu karnym, który mógł wykończyć te dwie, trzy piłki, które przychodziły gdzieś tam na piątym metrze, ale najważniejsze zdobyty gol. Druga połowa, no już niestety troszeczkę cofnęliśmy się, troszeczkę za bardzo momentami, ale, ale też były dwie, trzy sytuacje, w których mogliśmy skończyć ten mecz. Nie udało się. Ważne jest to, że, że wywozimy trzy punkty i tak naprawdę czekamy na następny mecz oczywiście. Dziękuję bardzo.